Będziemy chłopaki miedziować, patrzcie, jaka tu jest sterta.
No.
A.
No, zbierało się trochę.
A lepiej to zawczasu, bo jak zaś to śnieg przysypie, to nic nie będzie widać.
Miro, Miro! Mirek, słyszysz? Przyjedź, bo tu jest dużo aut niezrobionych, musimy to zrobić, ale szybko, pośpiesz się. No, dawaj. Dobra, Mirek jedzie, weźmiemy to sobie poukładamy, zrobimy to raz dwa, bo patrzcie, jak zalegamy, nie?
No. No, żeby śnieg tego nie przysypał, nie?
No. Teraz cena złomu dobrze stoi, to ważne jest, żeby auta omiedziować, sprasować i wywieźć do huty. Weź nam porozkładaj tu parę tych aut bez tych silników, my to pomiedziujemy, dobra? Bo patrz, jaka sterta.
No dobra, dobra. Poustawiam chłopakom samochody, potem widłami muszę wbić się w maskę, żeby ją wytargać. No i wyrywam deski rozdzielcze, żeby im łatwiej potem było dojść do całej instalacji. Bo jak tam się miedź świeci, to potem mama łazi i ryczy i musi być wszystko do porządku powyciągane, a wiadomo, jak jest miedź, to jest i siano, no.
To jest syczyn, to tu dużo nie będzie roboty przy nim.
No. Coś tam jest.
No.
Czekaj, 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 Darek.
Dobre, Miro!
Daje się parę samochodów, nie?
No, rozłożę tu, no.
No, dobra. Dobra. Chodźcie już dymy, chodźcie. W jednym samochodzie znajduje się kilka kilogramów miedzi, to od 100 do 200 zł.
No z takiego małego auta no można parę kilo, dobrych kilogramów odzyskać miedzi. No taka dubanina, ale opłacalna, no. To się nazywa właśnie recykling.
Na placu próżno szukać kapitana. Ukrył się w jednej z hal i dłubie przy plastikowym zbiorniku.
Piękny czas, piękna pogoda. Co ty, kapciu, rzeźbisz?
Ej, no tak sądziłem, że tutaj z baniek spróbujemy zrobić karmiczek. Zobacz, by się tu nasypało, powiesiło, wykorzystamy to.
Ty byś chciał w plastiku mieszkać?
No nie, no ale to jest karmik, a nie budka lęgowa.
No, ale to ma być eko, bracie.
No dobra, no co proponujesz? Co zrobić?
Co proponuję, bracie, już ci powiem. Mamy tam dużo busów na dole.
No co?
Tam są piękne płyty na tych busach, obicia.
No.
Chodźmy, bracie, wyciągniemy parę tych płyt, przytnie się i zrobimy.
Zrobić tak, jak się kiedyś robiło drzewiane, tak?
Tak jest, naturliszcz.
Dobra, to co? Idziemy po płyty.
Idziemy po drzewo, bracie.
No to chodź.
Cieszę się, że myślisz o recyklingu, ale jakby to z tymi plastikami było? Oprócz złomu, kabli, miedzi, aluminium można dużo innych rzeczy odzyskać, które można wykorzystać na karmiki dla ptactwa. To się nazywa recykling. Nie kupujemy, nie wycinamy, odzyskujemy, budujemy.